O, sobie odpocząłem. O, dobra. Co to jest? Co to jest?
Kto chce kotlecika?
Babciu, nie teraz!
No masz, no zjedz sobie, masz tutaj takiego kotlecika.
Co ty, babciu, mi dajesz? Zostaw mnie, co ty, co? Kto to jest? Nie, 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 babcia, ja nie jem kotlecika, ja stąd idę, babcia, ja nie jem kotlecika!
O, czekaj, twojego też mam.
Ale jestem zmęczony po całym dniu pracy jeszcze, o, jak ja wyglądam, jak moja twarz wygląda, jestem, nie dość, że mam szybkie okulary, a i tak, co się dzieje? Czemu te drzwi są, o, dobra, nie, to pewnie zapomniałem, nie, no znowu zapomniałem drzwi, jeszcze ktoś mi się pewnie włamał i coś się znowu stało, no. O, jestem głodny, ja nie mogę, czekajcie, muszę sobie to zjeść, dobra, wezmę sobie, bo naprawdę jestem taki głodny, cały dzień pracy. Cały dzień pracy. O, jeszcze muszę coś, <laughs> dobra, jeszcze muszę coś pooglądać, jestem tak zmęczony, że muszę troszeczkę odpocząć, no nie. <laughs> Ej, co to było? Ej, co to było? Nie, to są jakieś zwidy, to są jakieś zwidy, na pewno to są jakieś zwidy, muszę się wykąpać jeszcze, o, bo... Nie no, jest taki zmęczony jestem po tej pracy, zaraz nie wytrzymam jeszcze tutaj. Ej, co to? Co to? Czy ktoś jest? Czekaj, czy... Tu nikogo tutaj nie ma, to o co chodzi? Czekaj. Dobra, czekaj, nie, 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 dobra, ja sobie oglądam telewizję na spokojnie sobie oglądam telewizję. Dobra, coś tam gadają, coś ileś tam przypadków, znowu.
Siemano, tutaj Wojanito i Palionito, yo!
Włączaj to, włączaj to, włączaj to, włączaj to. O, co to było, co to było, co to mi wyskoczyło? To są zwidy, to są zwidy, to moje twarz widać, to są zwidy. O, co to było? Czekaj, czekaj. Może ktoś w szafie jest, czekaj, nie, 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 kto... Halo, halo. O! Co to jest? Co to jest? Co to? Co? Kto to był? Kto to był? Kto to był? Kto to? Czekaj, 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 co? Ej, halo. Kto to był? Halo, sąsiad tam. Sąsiad tam jest, ale... Halo, nikogo tutaj nie ma. Ej, ej, dobra. Dobra, to są jakieś zwidy. Są jakieś zwidy, muszę coś, dobra, wezmę sobie. Tej winogrona sobie wezmę. Wszystko jest okej, to są tylko moje zwidy. <laughs> Dobra, dobra, nie, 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 dobra, jeszcze raz sobie. Teraz na spokojnie sobie telewizję oglądnę, coś tam znowu, coś tam Morawiecki, coś tam szkoły. No, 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 tak, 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 dobra. O, co to był za dźwięk? Nie, wyłączam to, to było, o nie, nie, co to był za dźwięk? Co to był za dźwięk? O, dobra, nie, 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 znowu mam jakieś zwidy, mam jakieś zwidy. Zmienię sobie kanał, dobra.
Co to było? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to było? Co to? To. Czekaj, nie, wyłączam to. Wyłączam to. Wyłącz to. Czekaj, wyłącz to. Czekaj, czekaj. Co to? Co to jest? Co mi po... Dobra, nie, nie, ja muszę się przespać. Nie, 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 czekajcie. Ja jestem zmęczony, ja muszę się przespać. To tak nie może być. Tak nie może być. Make a bed, nie wiem, czekaj, które to... O dobra, muszę się tutaj położyć, bo jestem taki zmęczony. O, nie mogę zasnąć, no nie, dobra, nie, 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 ja muszę się porozciągać, ja muszę się porozciągać, tutaj się, o, porozciągam sobie, o, ale boli, o moje nogi, dobra, jeszcze szybki taniec, szybki taniec, o, u, o, a, dobra, nie, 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 coś innego, coś innego, to tam jakiś gościu jest, ale to jest zwykły sąsiad. Co to, dobra, to zwykły sąsiad tam idzie, dobra. Czekaj, o, dobra, dobra, rozciągamy się, rozciągamy się, Czekaj, co? Czy ja słyszałem, że... Czy ja słyszałem wodę? Czy ja słyszałem wodę? Czy ja słyszałem wodę z wanny? Ja słyszałem wodę z wanny, czekaj, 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 spokojnie. Czekaj, o, otworzę to, dobra, dobra, dobra. O! Co to jest? Co to jest? O, halo, halo, gdzie on jest? Gdzie on jest? Halo, halo, czy to, halo, czekaj, czekajcie, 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 czekajcie. Czy, nie, tam jest jakiś, nie, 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 gdzie on jest, gdzie on jest? Co to był za dźwięk? O, co ty robisz? Nie, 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 ja wychodzę do niego, ja do niego wychodzę, co to jest? Co to jest? Co to jest? Ja mam się pytać. Dobra, nie, ja idę. Nie, już się nawet dzień zrobił. Halo, halo, kim ty jesteś? Co ty robisz? Czemu mnie straszyłeś w nocy? Halo?
<laughs> No zasłużyłeś sobie.
Czemu zasłużyłem sobie? O co ci chodzi? <laughs>
Zasłużyłeś sobie, kradnąc wszystkie robuxy z całego świata.
Ja jak całego świata?
No to szukasz o co chodzi.
Dwie. A jak to przecież ja w jednym domu mieszkam? Co pan gada? Co pan gada? Ja się...
W jednym domu, a gdzie jest twoja druga działka?
Nigdzie, nigdzie. Mam działkę na Bali, mam działkę na Bali. Tutaj mam tylko jedną działkę. Ty, jak ty się nazywasz?
On.
On! Nie, ostatnio oglądałem Wojana i... Czekaj, czy to jest on, czy to jest ten... Ale co ty w ogóle chcesz? Co ty chcesz ode mnie? Ja nic nie zrobiłem przecież.
Ja?
Jestem zmęczony po pracy, co ty ode mnie chcesz, gościu?
Ja domagam się, żebyś wiedział, co popełniłeś za błędy.
Co ty chcesz mi zrobić? Co ty chcesz mi zrobić, ja się pytam. <laughs> Ja nie chcę, ja nie chcę.
Parę.
Naprawdę nie widzisz mojej twarzy. Czekaj, kto to jest? Halo?
Panie, dałbyś 5 złotych.
Co? Co? Jakie 5 złotych pana? Mamy złą sytuację!
No, co ty powiedziałeś?
Jakie pięć?
Złoty widzę.
Brudny jestem od węgla cały.
Jaka?
Masz to jeszcze raz.
Co, czemu, co jest panem?
Masz też.
Czekaj.
A co ty chcesz?
Nawet zrobię moonwalka dla was specjalnie.
Co? Co?
Patrz.
Co pan robi? Ale nie, nie. Ale o co chodzi?
Moonwalka?
O co? Nie.
Ja ci dam moonwalka.
Co? Co ty mu zrobisz?
Masz moonwalka.
Co? Co? On jest? Co ty z nim zrobiłeś?
Aha.
Halo? Halo?
To samo stanie się z tobą, ale najpierw trochę cię postraszę.
Nie, nie, o co ci chodzi? O co ci chodzi? Po co tu przyszedłeś? Po co tu przyszedłeś? Nie.
Żyj spokojnie i zobaczysz.
Nie, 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 nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz. Halo! Gdzie on jest? On powiedział, że coś mi zrobi. Widzowie, ja się boję. Nie wiem o co chodzi. Dobra, nie, ja idę spać, ja idę spać, ja już mam tego dość, ja mam już tego dość! Co on robi? Czekaj.
Przyjacielu, zawsze byłeś mi jak brat.
Babci, może w końcu się nauczysz gotować.
Okej, wnuczek.
No. Widzisz, jak ten